Miło, że zobaczyłem pana Rafała Brzoskę w kolejnej roli. Gdy on zastępuje dziennikarzy, to nawet mi to tak bardzo nie przeszkadza. Gorzej, gdy zastępuje całe państwo, a ostatnio z tym mieliśmy do czynienia. W ogóle mam wrażenie, że nasze państwo stosuje jakiś dziwny outsourcing, bo gdy trzeba deregulować, to potrzebny jest pan Rafał Brzoska, natomiast gdy trzeba się zająć pomocą powodzianą, to jest potrzebny pan Jerzy Owsiak. Jest to dla mnie zdumiewające i ciekawy jestem, gdzie nas ten kierunek jeszcze zaprowadzi. Jednak wolałbym, żeby państwo samo sobie radziło z problemami, a nie zrzucało problemów przedsiębiorców na przedsiębiorców, a problemów powodzian na powodzian. Jeśli chodzi o zasadę 1 za 2, no to nie oszukujmy się, bardziej prawdopodobna jest zasada 2 plus 1. Tego się spodziewajmy, dwa nowe przepisy za jeden wycofany i na to się nastawmy. Jeśli chodzi o wiek emerytalny, no to właśnie samorządy zastanawiają się, jak zrobić, żeby prezydenci polskich miast mogli przechodzić na emeryturę w 50 roku życia, więc spodziewajmy się, że będziemy my pracować dłużej, za to samorządowcy krócej.